Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, e, bardzo specjalny to moment. Pierwszy raz mogę wam zaprezentować tą grę, to będą moje totalnie pierwsze wrażenia. Słuchajcie, to jest oczywiście Wiedźmin trzy e, i pograłem na razie w niego około trzy cztery godziny, ale to nawet nie można nazwać graniem, tylko po prostu, no nie wiem, chodzę sobie, sprawdzam różne opcje i tak dalej, i tak dalej. E, I ten materiał będziecie mieli w formie takiego właśnie pierwszego wrażenia. Co sądzę o tej grze po, po tych tam trzech czy czterech godzinach? E, no na pewno jest to najlepsza polska produkcja w historii. To już nie mam co do tego wątpliwości, a tylko pochodziłem tutaj troszeczkę po tych okolicach. Po drugie, jest bardzo możliwe, że ta gra to jest pierwsza dziesiątka, jak nie pierwsza piątka. Nawet skłaniałbym się tutaj ku pierwszej piątce w ogóle w historii komputerowych C R P G. E, komputerowych C R P G. <laughs> To teraz dowaliłem. Spokojnie, prawdopodobnie będzie można ją postawić obok takich arcydzieł jak Baldur's Gate, e, jak Fallout, jak e, Planescape Torment. Dla mnie oczywiście, to jest tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia. A co to powoduje? Kurczę, zobaczcie, jest zachód słońca, pojawiają się jakieś mgły nagle. Przede wszystkim woda tak jakby zaczęła parować, co jest naturalne. <laughs> Niebo się zmienia, kolor nieba się zmienia. Słuchajcie, o grafice będzie inny odcinek, ja tam będę trochę psioczył. Natomiast tutaj e, taki, no nie wiem, nie chciałbym was zanudzić jakimś długim odcinkiem. Jak tam cienie. To jest grafika na maksa. Wszystko, co mogłem w opcjach na maksa tutaj ustawiłem, oprócz jednego feature'u, mianowicie Nvidia Hairworks, czyli włosy. Dlaczego? E, mówiąc szczerze, wielki szum był o te włosy, natomiast w grze jest to kurka pomijalne normalnie i do tego włosy zachowują się jakoś tak bardzo nienaturalnie. Ta technologia widocznie e, jeszcze potrzebuje troszeczkę. Także to mam wyłączone i na moim sprzęcie, kupionym specjalnie pod tą grę, yy, chodzi to od czterdziestu do sześćdziesięciu klatek. Yy, oczywiście o rozdzielczość Full H D. Także jeżeli ktoś ma procesor yy, i siedem o taktowaniu, chyba to jest cztery gigaherce i tam w trybie turbo się do cztery czterysta podkręca yy, samo oraz yy, GeForce'a dziewięćset siedemdziesiąt, to w Wiedźmina trzy będzie mógł so-, sobie pograć. Od razu mówię, jest to opinia na podstawie tego pierwszego terenu. Tutaj, czyli to jest tam Biały Sad, czy coś takiego. Eee, ten pierwszy teren jest mniejszy niż normalny. Nie wiem po wyjściu na normalne tereny, jak się zmieni. W każdym razie, nawet jeżeli spadnie, to mamy ten zapasik. Słuchajcie, czterdzieści sześćdziesiąt to e, ja przez swoje młode życie miałem takie komputery, że często gry chodziły mi dwadzieścia pięć klatek czy trzydzieści i byłem bardzo happy, także tutaj to jest elegancko. Oczywiście w tym momencie, jak to oglądacie, ta gra chodzi gorzej. Dlaczego? E, spowalniają ją, w tym momencie ją spowalnia Action, ponieważ on zużywa zasoby i spada do około od, nie wiem, trzydziestu do czterdziestu klatek, czyli całkiem sporo. Dodatkowo mogę powiedzieć wam, że bardzo spowalnia O B S niestety tą grę i to no, zauważalnie, naprawdę zauważalnie. Nie wiem, coś z tym, może jakiegoś usprawnienia potrzeba.
Nie uwierzą mi bracia.
W każdym razie bardzo ten O B S spowalnia. Wczoraj pierwszy stream zrobiłem, była pierwsza w nocy. E, dziękuję serdecznie wszystkim, <laughs> którzy dotrwali. Były trochę, było trochę problemów. No i niestety wydajność bardzo spada przy streamowaniu O B S-em. Bardzo. A niestety kartę AverMedia już sprzedałem, bo e, no chyba dosyć pochopnie to zrobiłem. Ale było trochę problemów tam. Dobra. Nie będziemy rozmawiać o grafice, o tym będzie jutro albo pojutrze specjalny odcinek. Teraz porozmawiamy o grze. Słuchajcie, jak wyglądają menu, a więc w ten sposób. Ja tu się oczywiście będę zachwycał. Słuchajcie, za każdym razem, jak zmienia się broń, Geralt ją tak jakby wyciąga i powiedzmy sprawdza wyważenie, można powiedzieć, no coś takiego. Na przykład teraz wezmę ten miecz. Uwaga. I zobaczcie, o co chodzi. I ten drugi. O, naprawdę widać, że to jest kawał stali. To po prostu się, kurczę, czuje. E, zbroję, jeżeli zmienimy, Geralt zmienia oczywiście się natychmiast. E, oczywiście stroje to jest, no ja będę w tej zbroi na razie, ona wygląda przepięknie. E, stroje to jest, e, <laughs> moi drodzy, konik chyba C D Projektu, bo e, sami chyba, jeżeli graliście w dwójkę, to wiecie, jak dopracowane tam stroje są. Oczywiście jak tutaj jest, e, szybko jeszcze, żebym wam pokazał. E, do użytku przedmioty. E, taki zgrzyt dla mnie. Jeżeli są jakieś, no tutaj za to również dziękujemy konsolom, o konsolach jeszcze będzie.
Zobaczcie, jeżeli list się czyta, zazwyczaj na pececie w tych takich rasowych er pe gach jesteśmy przyzwyczajeni, że jest jakaś, kurczę, taka, no nie wiem, pożółkła strona i coś. Tutaj jest to zrobione tak jakby, nie wiem. No, nie ma klimatu to. Nie ma klimatu. Eee, dobra, tego nie będziemy jeść. Do użytku, czyli alchemia i rzemiosło. Różne rzeczy tutaj, wzmocnienia, nie będę wam tego pokazywał. Mamy jeszcze tutaj pancerz, to ja nic nie mam. I mamy jeszcze to rupiecie. Niby rupiecie można rozkładać na czynniki jakieś pierwsze. Ja na razie nie wiem, jak to się robi. Mamy trzy waluty tutaj jeszcze. Tu są na przykład oreny, tu są floreny. A w tym miejscu to jest waluta nilfgaardzka chyba. Oczywiście buteleczki, puszczyk, bardzo fajnie to wygląda. Butelka wody regeneruje nam życie i jedziemy. Alchemia. Alchemia wygląda w ten sposób. Na uwagę, na y, uznanie zasługuje również tutaj wygląd tych buteleczek. Ja bardzo zwracam na takie rzeczy uwagę. Każda buteleczka wygląda inaczej, a nie tylko, że tam jakaś pierdółka się zmienia, odwary. Tutaj mogłoby być jednak podział u góry, przyciski, alkohole, eliksiry, odwary. Niestety trzeba to przesuwać. No więc mamy te odwary, proszę bardzo, oleje, mamy, mamy petardy. Petardy wyglądają bardzo, bardzo podobnie jak w dwójce. Mogli tutaj się postarać i coś zrobić innego. No. Tutaj się naprawdę troszeczkę nie postarali panowie. No i substancje alchemiczne, czyli różnego rodzaju mutageny. Oczywiście to jest początek gry, słuchajcie. Dalej mamy rzemiosło. Rzemiosło wygląda tak. Tutaj akurat bełty rozrywające, no ja jeszcze kuszy nie mam. E, można robić. Wojskowa skórzana kurtka, proszę bardzo. Schemat jakiegoś tam trzonka. Czyli co? Rupieć. Rupieć można zostać odsprzedany handlarzom lub rozłożony na składniki rzemieślnicze. To, czego się nauczymy, czy tam schemat będziemy mieli. No i tutaj schematy, oczywiście blacha z jakiegoś tam srebra, drut, sznurki i tak dalej, i tak dalej. Tego pewnie będzie dużo więcej. Jedziemy dalej postacie. Bardzo fajnie zrobione. E, tutaj postacie tak jakby w trzy D wstawione w, w nie wiem, no wyszparowane, bo tutaj na włoskach jego troszkę widać. Proszę, G- Geralt, Jaskier, Lambert, Vesemir i Yennefer.
Tak jest. Następnie mamy samouczek i wszystkie rzeczy, które w tym samouczku można było się... Od razu powiem, że jest gra trochę bardziej złożona i to jest fajnie. Bestiariusz, czyli mamy hybrydy tutaj na razie gryfa, tylko mam wrażliwy, od razu jest napisane, na kartacz, na olej przeciw hybrydom i na znak A R D. Tutaj mam jeszcze trupojady i to jest gul. Wrażliwy jest na olej przeciw trupojadom i utopiec jest wrażliwy na olej przeciw trupojadom oraz na igni. Jedziemy dalej, medytacja, to chyba każdy wie, o co chodzi, można poczekać sobie, przespać się i tak dalej. Następnie mamy postać. Tutaj jeszcze nic nie mam, bo jestem pierwszy poziom, więc nie będę się rozwodził. Te umiejętności wyglądają dosyć ubogo, zobaczymy, jak to w praktyce się sprawdzi. Mamy zadania bardzo, bardzo czytelnie, aż <laughs> no bardzo czytelnie, o, powiem tak, no kropeczkami nam pokazuje, gdzie mamy iść, także tutaj już jest łatwiej być nie może. Jak zaznaczymy zadanie, to pokazuje nam, ile kroków mamy do tego zadania i kropeczkami jeszcze, którędy iść, także... Ach, dobra. Mapa świata. Słuchajcie, jestem teraz na mapie tutaj. To jest jakiś obszar zewnętrzny, to nie jest jeszcze ta główna mapa i moim zdaniem dla mnie tutaj jest, kurczę, z pięć, a może nawet z dziesięć godzin zabawy. Bo ja tu wszystko chcę zobaczyć. Zaraz wam pokażę jedno miejsce, które jest fantastyczne. Tylko niech ja to znajdę. To jest tutaj, ok. Eee, po dojściu do tablicy ogłoszeń, zaraz wam pokażę, jak to zresztą wygląda. Bo tu chyba już wszystko pokazałem. Mapa świata, tak, i się kończy ekwipunek. Dobra. No to teraz już... No, czemu nie chcę wyjść? Zróbmy mapa świata i teraz wyjdźmy. No okej, moi drodzy. Nie o matko, tylko...
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Dobra. E, grafika, słuchajcie, e, czujemy się, jakbyśmy byli, no nie wiem, w trzynastowiecznej Polsce.
A że ten coś mataczył, to mu raz łeb kręci. Tak było.
Naprawdę.
Tyle, że dzieciaka jakiś utopiec zeżarł i wiedźmak nic do tego nie miał.
E, bardzo fajna architektura, bardzo fajne takie swojskie rzeczy. E, zapyziałe takie wioseczki malutkie. Na razie jedną, tylko widziałem jedną spaloną.
Cisza na morzu, cisza w komnacie, cesarz Emhyr narobił w gacie.
Słuchajcie tego.
Szukasz kłopotów?
Coś ty powiedział? Kto cię tego nauczył?
No, ciężko.
Posłuchaj mnie uważnie. Nigdy tej przyśpiewki nie powtórzysz. Nikomu. I z Cieszkiem masz się już więcej nie bawić.
Odmieniec.
Ale ciężko to mój najlepszy kolega.
Cieszko to głupek, który może nas wszystkich zabić. Zobaczę cię z nim choć raz, to pożałujesz.
Okej, czyli mamy te dialogi znane z dwójki bardzo dobrze. Fantastyczne dialogi między postaciami, e, które nie biorą udziału, że tak powiem. No są wypełniaczami jakby, ale jednak jakaś tam interakcja między nimi jest. Kolejna rzecz, zobaczcie, że na mapce mnóstwo takich zielonych listków jest. To oznacza, że nie zabraknie nam...
Bogi wysoko, cesarz daleko.
Skaranie boskie z tym gryfem.
No oczywiście tutaj jest pod okupacją ta wioska. I teraz mamy e, oczywiście E. No i tutaj to samo przyczepię się. Czy nie można było z tej strony zrobić teksturę takiej starej właśnie karty i jakimiś pięknymi literami e, kupić jakąś piękną czcionkę, czy zrobić i żeby było to tą piękną czcionką zamiast takich dziadowskich, normalnych liter. E, no można to było zrobić i dodałoby to klimatu. No a tak mamy te zlecenia tutaj i niestety z boku tylko takie zwykłe literki. Także tutaj na taki mały minusik. Aczkolwiek to wszystko jest <laughs> moim zdaniem, moderzy jak się wezmą, słuchajcie, za tą grę, to to będzie szok w trampkach. E, dobra, jak znajdziemy tą e, tablicę ogłoszeń, to jest akurat, to są ogłoszenia w tej wiosce.
O!
Tu jest dosyć taka grafika żółta teraz, widzicie, bo jest zachód słońca, zresztą bardzo piękny.
Ejże!
Jeżeli podchodzicie do tablicy, to momentalnie na mapie pojawia wam się multum znaków zapytania i każdy znak zapytania oznacza, że coś tam możemy znaleźć. Tu widać jakieś opuszczone jest domostwo. Proszę bardzo. Tutaj coś jest, zobaczcie, tutaj, tu przy moście. Ja na przykład byłem, o, jedyna rzecz, którą zrobiłem, to jest to, czyli tutaj był strzeżony skarb. Skarbu strzegły trzy albo cztery utopce. Udało mi się ich oczywiście zabić i naprawdę, jeżeli chodzi o znajdźki, na to narzekałem zawsze. Tutaj jest wypas. Naprawdę znajdujemy różnego rodzaju rupiecie, miecze, jakieś materiały do craftingu, coś fantastycznego. No i tu jeszcze jest kontrabanda. Odkryłem to zupełnie przypadkiem, bo po prostu sobie płynąłem rzeczką. I tutaj jest jeszcze kolejna rzecz, opuszczone miejsce. Ludzie porzucili to miejsce, przepędzeni przez potwory lub bandytów. Lecz wrócą tu, gdy zagrożenie zniknie. Okej, ja wyjdę z tego. Słuchajcie, w gospodzie, no mogę wam pokazać, jak to w gospodzie wygląda.
Szukasz kłopotów?
O, tu jest jakieś ogłoszenie jeszcze na drzewie. Naprawdę, no, bardzo słowiańskie klimaty, uwierzcie mi.
Znowu mi sarny drzewka poobgryzały.
Nie wiem jak, że tak powiem, szeroko rozumiana zagranica ustosunkuje się do tego, natomiast dla Polaków, którzy oglądali jakieś tam filmy, jak to kiedyś było, no to to jest wypas.
Babcia mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Bardzo duża dbałość o szczegóły. Bardzo.
A że ten coś mataczył, to mu rachcik łeb ukręcił.
Tutaj jest karczma.
Tak było, tyle że
Tak wygląda w karczmie. Jeżeli chodzi o grafikę na razie wewnątrz takich, no to ona nie jest jakaś rewelacyjna. A zresztą dobra, dzisiaj nie miało być o grafice. Dobra. Chcę wam pokazać tak. No czyli to jest zachód słońca. Ja tu spróbuję kimono uderzyć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Siedzi diabeł na dachu, pędzi
No powiem wam szczerze, jeżeli to nie będzie gra roku, to nie wiem, co by mogło temu za- zagrozić.
rano od kaca
E, spróbujmy. Aha, tutaj jeszcze nic nie ma, tych zestawów. Jak to się kurka robiło? Medytacja, medytacja. Jest. I co ja bym chciał? Do świtu chyba, prawda? Zobaczymy, jak wygląda świt. Medytacja do godziny szóstej. No i już. Tak. O, czyli świt wygląda tak. Znaczy, to nie jest świt, tylko tu już słońce dosyć wysoko jest.
A, króle się biją, chłopi giną.
I chcę wam pokazać pewną rzecz. Gdzie to było? Otóż to było tutaj. Czyli... Tak, czyli w prawo. Słuchajcie, oczywiście zwiedzałem sobie to miejsce i zupełnie przypadkiem natknąłem się na chatkę. Naprawdę... Dobrze idę? Dobrze idę. Naprawdę świetny pomyślunek. Oczywiście mapka jest i będzie ogromna. O, tam widać utopce. Mapka będzie ogromna. Problem jest natomiast taki, że mamy tutaj wierzchowca, a na przykład w porównaniu do Skyrima, no tam chyba nie ma konia, więc to wszystko jest większe a, automatycznie. Ja powiem wam szczerze, z wierzchowca będę starał się jak najrzadziej em, korzystać, ponieważ jestem typem człowieka... Dobra, weźmiemy Aard. Jak, jak użyjemy tych zmysłów, zobaczcie, to nam się podświetla, że na tą beczkę mogę użyć tego Arda. I teraz jeżeli zrobię właśnie to, a efekt Aard jest po prostu świetny. Po prostu czujemy, że rzeczywiście coś się dzieje. Zobaczcie, można taką beczę popchnąć na potwory. Później możemy wykorzystać igni do podpalenia.
I wybucha przy potworach. Bardzo fajna rzecz. Okej, zobaczcie, tu jest taki strumień. Prawda? I teraz, czy wzdłuż tego strumienia mogę iść? Mogę. Mogę iść albo w tą stronę do dróżki. Idźmy do dróżki. Oczywiście wierzba. Chyba pierwszy raz w ogóle, no wygląda niezbyt okazale, natomiast pierwszy raz w ogóle ta polska kurka wierzba. Okej, tu jest ta kontrabanda. O kurcze. No dobra, to będzie od razu walka, nie? No dobra. Są gule. Ale nie chowaj mi miecza. Dobra. Można blokować. No, tutaj są te zwierzaki, tu ludzie niby wrócą, jeżeli ja je zabiję prawdopodobnie. No chodź. Walka jaka jest, każdy widzi. Okej, czy coś się stanie tu? O, tak! Mam nadzieję, że... Dobra, czyli ludzie wracają. Mam nadzieję, że nie zostanie zamieszkana ta chata, do której was prowadzę. Trzymany punkt. Miejsce zostało wyzwolone. Znów pojawiają się w nim ludzie. O, ciekawe. Oczywiście potwory zostawiają wiadomo co. Są tutaj ludzie. Jest jakiś gościu. Zielarz. O, poproszę. Pojawił się zielarz, ponieważ zabiłem potwory przy tym, przy tej figurce. Bardzo ciekawe. Tylko że potwory mi częściowo poznikały. Dziabongi. Nie zdążyłem pozbierać. No ale tego jest dużo. Okej, słuchajcie, więc yy, idę sobie tą drogą i zobaczyłem domostwo. O, patrzcie, sarenki. Strasznie fajnie, zobaczcie, wygląda yy, w ogóle ta roślinność. O, jest domostwo, prawda? Więc mówię, wejdę, no pewnie jakiś tam tylko pic na wodę. Natomiast domostwo jest opuszczone.